Specjalnie dla Was, moi drodzy, z ostatniego pokolenia ze Stop Oilu włączam dla Was tryb Eco. Teraz wszystko jest na zielono, na niebiesko i w ten sposób ratujemy wspólnie naszą kochaną planetę.
Siema, tu Seba Motomity. Dzisiaj pod tyłkiem mam kove 800x Pro Adventure. Jak większość już trafnie stwierdziła, motocykl genialny do orania w terenie. Ja zabrałem go natomiast na przejażdżkę po Warszawie i opowiem, jak tym dzikiem lata się po asfalcie. Zapraszam na moją recenzję. Na wstępie słów kilka o urodzie i kokpicie. Motocykl wygląda bardzo rasowo i od razu pokazuje, do czego został stworzony. Szprychowe koła z oponą typu dualowa kostka, imponujący prześwit 275 mm i design zdradza nam, że mociak został stworzony z myślą o oraniu w terenie i wyprawach w nieznane. Bardzo podoba mi się przód motocykla przypominający rasowe dakarówki oraz bryła mociaka, która optycznie jest lekka i bardzo zwarta. Zegary czytelne i na wypasie, pokazujące mnóstwo informacji od średniego spalania przez ciśnienie w kołach, a nawet temperaturę w kołach. To już taki mocno sportowy gadżet. Kontrolę trakcji, jak i ABS możemy wyłączyć w zależności od upodobań. ABS możemy wyłączyć tylko na tył lub w obu kołach naraz. I co ważne, możemy to zrobić na stałe. Kontrola trakcji ustawiona nawet na standard zdecydowanie wcina się w zabawę, a motocykl ze względu na krótki rozstaw osi bardzo chce iść na gumę.
Zaraz zobaczymy, jesteśmy teraz na Rain Mode. Powinien teoretycznie nam wkroczyć jeszcze szybciej z trakcją oraz jeszcze agresywniej. Zobaczymy, czy to będzie agresywnie. Właśnie teoretycznie nie powinien agresywnie tego robić jakoś tak strasznie, no ale zobaczymy. Jak tutaj nierozważny Sebek się z jedynką obejdzie. <laughs> Szkoda, że nie było kamery z boku, bo byście zobaczyli, jak mi się odrywa przednie koło, po czym strasznie mocno mnie kastruje ta trakcja.
Każde mocne odkręcenie manetki na pierwszym biegu kończy się pionem i dość brutalnym wejściem TCS-u, czyli można powiedzieć efektem piłeczki ping-pongowej. Raz idziemy w górę z gazu, raz w dół, bo wkracza TCS. Po dociążeniu tyłu te zjawisko zapewne się jeszcze nasili. Niezależnie od mapy zapłonu, czy eko, czy sport, robi podobnie na pierwszym biegu, co na asfalcie jest raczej kłopotliwe i męczące. Chyba że akurat chcemy się pobawić bardzo wystrzałowym i moim zdaniem naprawdę zajebistym silnikiem.
Ja nie jestem jakimś wielkim fanem i melomanem motocyklowym, ale muszę powiedzieć, że ten motocykl nawet fajnie brzmi. Jest taki chropowaty, taki kostropaty. Taki... Jakby dwa kawałki papieru ściernego w cylindrze się pocierały. <laughs> Silnik dla mnie fenomenalny. Silnik dla mnie fenomenalny. Faktor radości, faktor trochę strachu czasami, jak jest mokro i nie bardzo ogarniamy ten motocykl, ale zazwyczaj to jednak faktor radości. Faktor radości, momentów w pytę. Wibruje, jest taki twardy, jest taki hardy, ale kurczę, on pasuje do takiego upierdzielacza, ADV-owego upierdzielacza, nie?
Silnik to konstrukcja, która, jakby to ująć, ma wiele wspólnego z KTM-em. Dysponuje 96 końmi mechanicznymi oraz momentem obrotowym 80 Nm. Te liczby nie oddają jednak, jaki to w rzeczywistości jest dzik. Każde odkręcenie manetki kończy się wielkim bananem na gębie oraz mrówami na rękach. Moto drży dość znacznie, co nie będzie paradoksalnie sprzyjało bardzo dalekim asfaltowym wojażom. Na szczęście efekt drżenia najbardziej odczuwalny jest przy szarpaniu manety albo przy niskich prędkościach obrotowych. Przy jednostajnych przelotach autostradowych przy stałej prędkości jest całkiem znośnie. Poza tym silnik jest naprawdę brutalny, chamski, narowisty i jakby to określić prymitywny. Drży, zapierdziela, stawia nas w pion i harczy groźnie przy przegazówkach. Słowem, moto dla ludzi wiedzących, czego chcą.
Świetne heble. No świetne te heble są, naprawdę, kurde, powiem wam. Heble, heble, po prostu poezja. Przód, tył, kurde, poezja, naprawdę. Oczywiście troszeczkę mnie irytuje, bo zobaczcie, ten wskaźnik, to jest taka grafika zrobiona, jak zmieniamy bieg. Widzicie? Jest gdzieś z pół sekundy lagu. Kurczę, no zrobili ładną grafikę stylistycznie, ale ona jest mało praktyczna. Tutaj ten...
Jazda w mieście. Mimo tego całego terenowego usposobienia KOVE 800X sprawdzi się jako miejski rozbójnik. Nie jest to codzienne stonowane wozidełko praca-dom, ale raczej miejski bandziorek. Reakcje na odkręcenie rolgazu są spontaniczne i bez zbędnej zwłoki. Objedziemy oczywiście naprawdę mocne auta spod świateł, jak tylko nauczymy się ogarniać sprzęt na pierwszym biegu. Do tego niestraszne mu będą absolutnie chyba żadne studzienki, chodniki, przeloty po jakichś dziurach, wyrwach i tego typu.
Kierownica jest dość szeroka, ale nie na tyle, żeby jakoś znacznie nam ograniczać możliwości przeciskania się w korku. Do tego mamy na pokładzie świetne heble z dobrym ABS-em, TCS, który nawet w średnią pogodę, jak dziś, pomoże nam okiełznać tego diabełka. Mociak jest bardzo dobrze wyważony. Toczenie się z bardzo małymi prędkościami to sama przyjemność. Do tego przy 175 cm wzrostu pewnie dotykam nogami na postoju, więc kolejny plus dla KOVE. Jest on też dość skrętny. To, co można by dołożyć do mociaka, to quick shifter i jakiś tryb do naprawdę spokojnej jazdy po bułki do Biedronki. Bo ten tryb niby eko, to mam wrażenie, że nie studził za specjalnie zapału tego hultaja.
Nie wiem, którą stroną ich tu wszystkich dymać. Jadę środkiem standardowo. No matko, co prawda tam jakieś obrysówki mi wystają, ale dobra. Bzum, bzum, bzum. W korku nie jest źle. W korku nie jest źle. Na miasto, może na miasto, no do takiej powiedzmy, jakby to nazwać, codziennej jazdy mociak się nada.
Jazda na trasie. Tutaj muszę przyznać, że jednak oczekiwałem nieco więcej. Moim zdaniem producent tutaj zdecydowanie bardziej postawił na turystykę typu TET, czyli taplanie się w błocie, czy jakieś gruzińsko-albańskie bezdroża, niż na turystykę typu przełęcze Stelvio, Stella, czy upalanie na jakichś agrafkach w Dolomitach.
Ta recenzja mogła powstać dzięki uprzejmości salonowi Monster Bike. Warszawa, Łopuszańska 93.
Motocykl na autostradzie co prawda daje radę, ale jest to takie niezbędne minimum, tak tylko żeby dojechać do błotka czy jakiegoś piachu. Krótki rozstaw osi powoduje podatność na boczny wiatr. Tenże rozstaw też nie ułatwia sprawy przy doładowaniu tyłu motocykla jakimiś kuframi. Przy dużych prędkościach po obwodnicy Berlina typu powyżej 160 km na godzinę potrafi nam naprawdę średnio miło zawężykować. Wiadomo, szprychowane duże przednie koło 21 cali i kapeć o szerokości 90 mm z tą dualową kostką to nie jest szczyt marzeń na czarnym. Na całe szczęście mamy amorek skrętu, który uspokaja sytuację. Mociak jest też dość podatny na boczne wiatry. Ochrona przed wiatrem jakaś tam jest, szału nie ma, ale zawsze można dokupić większą szybę. Niestety są też wibracje. I o ile w terenie to w ogóle nie zwracamy na to uwagi, może nawet i fajniej, w mieście są akceptowalne, o tyle w jakichś znacznych przelotach autostradowych mogą być jednak lekko upierdliwe.
O Boże. Takich drgań przy 60 na szóstce to chyba jeszcze nie miałem. Złapał takie drgania przy 60 na szóstce, że miałem wrażenie, że przednie koło mi zaczyna podskakiwać. Tu, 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 tu. Ale oczywiście zaraz przeszedł w tą fazę, gdzie już ma fajny moment i wynagrodził mi to.
Podsumowując, w kove 800x Pro Adventure można się naprawdę zdecydowanie zakochać. Jest dość bezkompromisowy i jest zdecydowanie dla osób, które lubią upalać w terenie. Producent daje riderowi naprawdę wolną rękę i kredyt zaufania, bo z tym momentem obrotowym i naprawdę agresywnym silnikiem możemy wyłączyć wszystkie kagańce i na własną odpowiedzialność orać humus. Moim zdaniem to motocykl, który przeznaczony jest do orania w terenie. Dla mnie to 70% teren, 30% asfalt. Trochę szkoda, że nie ma wersji szosowej na normalnym, nieszprychowanym kole, porządnych asfaltowych kapciach, wydłużonym wahaczu tylnym dla stabilności i lekko wygładzonym silniku, bo wiadomo, jak to jest. Każdy dentysta i chirurg chce ADV-a, ale potem te ADV-y przeważnie nigdy nie widzą terenu, a w tym mociaku, a przede wszystkim silniku drzemie potencjał na fajną, daleką wyprawówkę, która teren widzi okazjonalnie, podobnie jak 3/4 Tener, GS-ów czy V-Stromów.
No ale fajny dzik, naprawdę fajny dzik. Jakbym szukał takiego motocykla, który ma mi powodować mrówki na rękach oraz banana na ryju, jak w tytule filmiku, o to chyba bym brał w ciemno, chyba bym brał w ciemno.